Ukochani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, kierujemy dzisiaj w tą uroczystość wniebowzięcia Matki Najświętszej w stronę Maryi, by jeszcze raz sobie uświadomić, jak ona jest ważna i potrzebna w życiu każdego z nas. Aby zrozumieć rolę, misję Maryi wobec każdego z nas, spójrzmy na dzisiejszą Ewangelię, bowiem ona w przepiękny sposób ukazuje misję i rolę Maryi w naszym życiu. Zauważcie, że Maryja pobiegła do swojej krewnej Elżbiety, ponieważ podczas sceny zwiastowania dowiedziała się, że jej starsza krewna jest w potrzebie, że ma urodzić dziecko i wiemy, że wychowanie, wydanie dziecka na świat, wychowanie dziecka wiąże się z wielką pracą. A Maryja miała wiedzę o swojej krewnej, wiedziała, że jest to starsza już kobieta. I stąd też pobiegła jako młoda dziewczyna, aby zapobiegać, ty, zapobiec tym trudnościom, które, na które może natrafić Elżbieta. I zobaczcie, że kiedy Maryja pojawia się w domu Elżbiety, dzieją się rzeczy niezwykłe. Dlaczego? Bo tam, gdzie jest Maryja, tam jest Jezus. Maryja wnosi Jezusa w życie ludzi. Tego Jezusa, w którego my wierzymy. Bracia i siostry, nikt bardziej nie da nam Jezusa jak Maryja. Ona wie, jak Go przyjąć i ona wie, jak Go przekazać. I dlatego zauważcie, kiedy wchodzi do domu Elżbiety, Elżbieta po raz pierwszy odczuwa radość, że jest matką, bowiem poruszyło się po raz pierwszy dzieciątko w jej łonie. Oczywiście teologowie mówią, że wtedy nastąpiło oczyszczenie Jana Chrzciciela z grzechu pierworodnego. Że wtedy ten Jezus, który przyszedł wraz z matką, przyniósł wielką łaskę nie tylko Elżbiecie, ale temu dzieciątku, które było pod jej sercem. Ale o wiele więcej jeszcze się dzieje.
Otóż dzięki przyjściu Matki Najświętszej Duch Święty oddziaływuje na Elżbietę. Ona nie patrzy na Maryję jako na zwykłą krewną, na dziewczynę, która przyszła jej pomóc, ale zobaczcie, ona wypowiada proroctwa. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Matka Pana mojego do mnie przychodzi. Błogosławiona jesteś, żeś uwierzyła. Co to wszystko znaczy? <clears throat> Że to spotkanie dwóch kobiet przenosi się w orbitę życia religijnego. Tuż nie liczy się, że jestem w potrzebie, ale liczy się, że takie rzeczy Bóg robi między ludźmi. I kochani bracia i siostry, właśnie poprzez pryzmat tej dzisiejszej Ewangelii, właśnie Kościół chce nam dzisiaj powiedzieć, jak bardzo potrzebna jest nam Matka Najświętsza, żebyśmy umieli zwracać się do niej, umieli ufać jej, a jednocześnie, abyśmy pielęgnowali w sercu to, te wydarzenia, w którym Maryja naprawdę nam pomaga. Dzisiaj, kiedy świętujemy jej wniebowzięcia, chcemy czy nie chcemy, w tym miejscu musimy myśleć o cudzie nad Wisłą. Ponieważ wiemy dobrze, że Polska odzyskała niepodległość po wielu latach zaborów i za chwilę zaborcy znowu nas zaatakowali. Byliśmy bezbronni, byliśmy na straconej pozycji, ale ludzie wtedy zaczęli się modlić, poszli do świątyń, wzięli różaniec do ręki i stał się cud nad Wisłą. A wiemy, że do tej modlitwy narodu zaproszony był Andrzej Bobola. Przecież tam są takie znamienne fakty związane, że ludzie tamtych czasów nie mieli wątpliwości, że gdyby nie Bobola, nie byłoby tego zwycięstwa. Dlatego też napisali później pismo do papieża, biskupi polscy Benedykta piętnastego, żeby w podzięce za to, co się stało, Andrzej Bobola był święty, był kanonizowany. Piłsudski błagał papieża w liście, aby został patronem Polski. A bolszewicy, gdy się o tym dowiedzieli, to wpierw Odszukali tą trumnę, w której znajdowało się ciało Boboli, wywieźli do Moskwy, a później, kiedy po drugiej wojnie światowej zapanowali w tej części Europy, w Polsce, robili wszystko, żeby o cudzie nad Wisłą zapomnieć całkowicie. Pamiętam sobie, gdy byłem na pierwszej parafii i był tam pomnik poświęcony cudowi nad Wisłą. I z jednym z młodych parafian umieściliśmy w tym miejscu białe, czerwone flagi. Boże, co się wtedy we wiosce nie działo. Ubecy jeździli i szukali, kto biało-czerwone flagi wywiesił na tym pomniku. Kto tu jeszcze pamiętał o cudzie nad Wisłą w tych izdebkach? Taka była prawda. A więc popatrzcie, bracia i siostry, właśnie my mamy wydarzenia historyczne, które nie tylko nam pokazują, co Maryja potrafi. I właśnie jeśli nasz naród jest taki maryjny, to między innymi dlatego, że pielęgnujemy te dwa największe cuda Matki Bożej, jakim było między innymi uratowanie Jasnej Góry przed Szwedami i uratowanie Polski przed bolszewikami. Kiedy już byliśmy bezradni, Maryja w cudowny sposób zaingerowała. Jedni odeszli od klasztoru, a drudzy przegrali wojnę. I dlatego ilekroć są jakieś takie niebezpieczeństwa, zamiast biadolić, narzekać, lękać się, zacznijmy się modlić. Pan Bóg nam pokazuje, że z Maryją możemy dokonywać rzeczy niezwykłe. I jakże to ważne, żebyśmy bracia i siostry właśnie dostrzegli, że Maryja wykorzystuje każdy, każdą okoliczność, żeby przyjść nam z pomocą. Kiedyś pewien profesor wspomina o swoim nawróceniu w taki sposób. Kiedy wybierał się na studia, jego matka przekazała mu obrazek Matki Bożej Częstochowskiej. Sama ucałowała i kazała jemu ucałować. I mówi niejako w tym obrazku, zawierzyła mnie, by ona miała mnie w swej opiece. Ale później wiadomo, przyszły studia, towarzystwo. Zapomniał w ogóle o Bogu, o religii. Stał się takim człowiekiem, może nie wrogiem Chrystusa, ale stał się tak bezduszny, obojętny, że religia przestała mu być potrzebna. I kiedyś poszukując jakiejś książki w swoim księgozbiorze, w pewnym momencie wyleciała jedna książka z tego księgozbioru, spadła na podłogę, a z niej wyleciał ten obrazek.
Już zapomniał, że kiedyś przyrzekł matce, że swej wiary nigdy nie porzuci. Ale przyszło mu na pamięć teraz wszystko to, jak całował kiedyś ten obrazek, jak mamie przyrzekał, że wiary się nie zaprze. Jak dotychczas ten obrazek był w książce, to od tego momentu wystawił go na swoim stoliku, na którym pracował. I codziennie zwracał wzrok ku temu obrazkowi. I to spojrzenie na Matkę Bożą codzienne sprawiało, że jego wnętrze zaczęło kruszeć, że odczuwał tą pustkę, której wcześniej nie odczuwał w swoim wnętrzu, że gdzieś rodził się taki głos: przyjdź do mnie. I jak sam później wyznał, to było początkiem jego nawrócenia, powrotu na łono Kościoła, do przyjęcia sakramentów świętych. Zauważacie? Przez ten przykład chcę wam pokazać, jak Matka Boża wykorzystuje nawet takie nieraz dziwne zbiegi okoliczności po to, aby nas prowadzić do Jezusa. I dlatego, bracia i siostry, jeśli my podążamy tutaj na to wzgórze w Strachocinie, to z taką nadzieją, mnie się bynajmniej tak wydaje, ilekroć tutaj staję, że skoro Jego doprowadziła Matka Boża do takiej wielkiej świętości, do takiego wielkiego patriotyzmu, do takiego umiłowania Kościoła, to dzisiaj On, patron tego miejsca, będzie prosił o to dla mnie. I prosił będę przede wszystkim Matkę Najświętszą. I tak jak w dzisiejsze święto, jak dobrze, że tu jesteśmy. Bo święty Andrzej Bobola, który już jest w niebie, który osiągnął tą nagrodę i skoro ludzie nie mogli jej dostrzec, to nawet Bóg sprawił, że po śmierci się zaczął objawiać. Żebyśmy nie mieli najmniejszej wątpliwości, że jest niebo, że jest inny świat, że On się tam znajduje. I dzisiaj, żeby nam wypraszał tą łaskę. Dlatego tak tu podążamy na to wzgórze. Tak jak kiedyś ten Mojżesz, który szedł na górę Synaj, żeby dotknąć się Boga. My tak samo przychodzimy tutaj, bracia i siostry, na to wzgórze zwane Bobolówka, w tej nadziei, że ten, który powiedział, zacznijcie mnie tu czcić, teraz wyprasza nam łaski. A to, że On potrafi wielkie łaski wypraszać, nie mamy najmniejszej wątpliwości. Ciągle są piękne świadectwa i zarówno te osobiste, i te małżeńskie, i te rodzinne, ale On także czuwa nad naszą ojczyzną. Właśnie za tydzień, jak Pan Bóg pozwoli nam dożyć, przyjadą tutaj ludzie z Polski, by dziękować za wybór nowego prezydenta. Kiedyś byli, żeby prosić, żeby Andrzej Bobola wstawił się za polskim narodem, tym narodem, który chce Polski katolickiej, suwerennej, żeby takiego kandy- taki kandydat wygrał. A skoro taki wygrał, to oni są pełni przekonani, że jest to też zasługa Andrzeja. I z wielu miast Polski przyjadą tutaj, aby teraz podziękować Andrzejowi. I to też my czyńmy dzisiaj. Bo bracia i siostry, cuda mogą się dziać i dzisiaj, tylko żebyśmy się chcieli modlić, żebyśmy chcieli zgiąć kolana przed Bogiem. Dlatego tak bardzo przemawiająca jest do mnie ta figura, która stoi tutaj na tej bobolówce. Nie widziałem jeszcze nigdy takiej figury. Bobola klęczący, trzymający naszą flagę, czyli jakby miał w sercu Polskę i jakby nam mówił z tym różańcem w ręku, tylko to was może uratować. Oby ta nauka głoszona przez Andrzeja dzisiaj trafiła na grunt naszych serc i żebyśmy dla dobra własnego, małżeńskiego, rodzinnego, ale także dobra naszej ojczyzny wzięli to sobie do serca. Tylko różaniec może was uratować. Amen. Wyznajmy teraz naszą wiarę.